Moi drodzy, kiedy wczoraj leżałam w łóżku, uświadomiłam sobie rzecz bardzo przykrą. Mianowicie to, że kiedy mój kanał nabierze większej popularności, filmik, który wczoraj nagrałam, będzie musiał najprawdopodobniej być skasowany. Dlaczego? Mianowicie dlatego, że ludzie nie są gotowi na słuchanie tego, że ktoś ma problemy. Ludzie chcą żyć w świecie idealnym. Ludzie chcą żyć w świecie, w którym nie ma problemów, a przynajmniej nie takie. Ech, nie powiem, że żałuję, ale też nie powiem, że, że to była słuszna decyzja. Mówię, że do tego filmiku może się dostać ktoś niepowołany. Ktoś, kogo ja bym w żaden sposób nie chciała wtajemniczać w ten aspekt swojego życia. Musicie to zrozumieć. Dlatego poczekam jeszcze chwilę, ale przyjdzie moment, kiedy go skasuję. Nie chcę mówić o tym. Znaczy, wiecie już, że jestem niepełnosprawna, ale nie każdy musi wiedzieć, że aż tak. A propos, kochani, dzisiaj jest to, dzisiaj jest Światowy Dzień, Światowy Dzień Świadomości Zdrowia Psychicznego. A zatem zastanówcie się, jaka jest wasza tolerancja dla y, chorób psychicznych, dla depresji, dla schizofrenii. Bo to może dotknąć każdego. Pamiętajcie, to nie są osoby, które się jakoś specjalnie wyróżniają. To nie są osoby, które można na ulicy wskazać palcem, bo mają inny kolor skóry, inaczej się ubierają. Nie. Wręcz przeciwnie. Ale Proszę was bardzo, nie dyskryminujcie tych osób, jeśli już się o tej przykrej rzeczy dowiecie w swoim otoczeniu, bo choroba psychiczna ani zaburzenie, jakie by nie było, nigdy nie jest wyborem. Ono zawsze z czegoś wynika, ale na pewno nie wynika z woli osoby, która na nie choruje. To nie jest wina tej osoby. Wiem z własnego doświadczenia, że najtrudniej jest się przyznać do tego rodzaju trudności. Jak już się człowiek przyzna, to okazuje się, że ma przy sobie osoby, które mogą pomóc. Ale najtrudniej się przyznać do tego wszystkiego, co się wiąże z tego rodzaju problemami. Najtrudniej się przyznać do tego, że potrzebuję pomocy, że, że potrzebujesz pomocy ty albo ktoś, kogo kochasz, ktoś z swoich najbliższych. Nie bój się, nie tylko ty potrzebujesz wsparcia, nie tylko ty, a na pewno znajdzie się ktoś, kto ci pomoże.